Do dwudziestego dziewiątego lipca, a więc do najbliższego piątku, potrwają zapisy na warsztaty organizowane w ramach Puławskiego Lata Bluesowego. W tym roku będzie można skorzystać z zajęć w sześciu klasach muzycznych, jednej wokalnej oraz pięciu instrumentalnych. Organizatorzy zapowiadają, że będzie można między innymi zgłębić tajniki gry na gitarze elektrycznej, basowej, perkusji, harmonice czy instrumentach klawiszowych pod okiem doświadczonych instruktorów. Zapisy prowadzone są drogą elektroniczną za pośrednictwem formularza udostępnionego na stronie internetowej Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika. Warsztatom będą towarzyszyć koncerty gwiazd, między innymi Vanessy Harbek czy Nocnej Zmiany Bluesa oraz wieczorne jam sessions. Bilety na koncerty są dostępne w kasie ośrodka. Puławskie Lato Bluesowe, które co roku jest organizowane przez Dom Chemika, potrwa od szesnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Zwieńczeniem bluesowych wydarzeń będzie jak zwykle koncert uczestników warsztatów oraz kadry instruktorskiej.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski dwa u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie czterdzieści funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od trzydziestu dziewięciu do niemal sześćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S A przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć piętnaście. Pełna oferta na stronie w w w kropka magdom kropka p l.